Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie i witam wszystkich, którzy oglądają kanał Źródło Pasji. Ci, którzy oglądają regularnie, pewnie zauważyli, że od jakiegoś czasu nie ma nowych materiałów, ale mam nadzieję, że korzystacie z tego, co jest do tej pory. Nie tylko i wyłącznie w treści materiałów jest dużo wartości, ale również w komentarzach i bardzo dziękuję za wszystkie, które Wy udostępnialiście. Ten materiał to jest główne określenie, bo ci, którzy chodzą regularnie, widzą, że nie pojawiają się nowe materiały, ale to z powodu tego, że jestem bardzo mocno zaangażowany w bardzo duży projekt i tłumaczę coś naprawdę wielkiego, co niedługo, już bardzo niedługo pojawi się również na Źródle Pasji, ale również w wielu, wielu innych miejscach, bo dzieje się coś niesamowitego. Na ten moment mogę powiedzieć tylko, że to jest około czternaście godzin materiałów, a za nim jest wiele, wiele więcej. Ale tutaj krótkie ogłoszenie. Chodzi o to, że dwa tysiące dwudziesty drugi to jest okres, w którym będą niesamowicie wielkie, spektakularne wewnętrzne przemiany. I ja wiem, że każdy co roku robi sobie postanowienia noworoczne, że w tym roku zmieni się to albo tamto. Niektórzy mają takie mniejsze, typu rzucenie palenia, niektórzy mają wielkie transformacje w głowie, że całkowicie zmieni się ich życie. Teraz jest ta szansa, to naprawdę może się wydarzyć. I chodzi o to, żeby nie popełnić tego błędu co każdego roku i tylko i wyłącznie postanowienia, ale już po tygodniu albo po miesiącu wszystko się zmienia. Teraz w związku z wszystkimi materiałami, które będą dochodzić z różnych źródeł, będziemy mogli przejść tą zmianę. A to, co chciałem tutaj ogłosić, to to, że w połączeniu z pewną grupą, która spotyka się praktycznie codziennie o godzinie dziesiątej i o godzinie osiemnastej, ja zostałem zaproszony na tą grupę, żeby poprowadzić medytację. I ja poprowadzę medytację na żywo, którą nazwałem pięć kroków do zmiany swojej rzeczywistości. To jest medytacja, którą otrzymaliśmy od Bashara, ale abstrahując od tego, od kogo jest ta informacja, w jaki sposób, co ona ma zrobić i tak dalej, chodzi głównie o to, żeby zmienić sposób, w jaki patrzysz na swój świat, zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoją przeszłość, w jaki sposób patrzysz na swoją przyszłość i przejść taką głęboką transformację. Te, ta medytacja i tak, i tak odbędzie się w środę o godzinie osiemnastej, czyli już za chwilę. Mm. I co chciałem powiedzieć? Nie wiem, czy na tej, na tym spotkaniu będzie pięć osób, dziesięć osób, sześćdziesiąt osób, a może sto osób. Medytacja i tak się odbędzie, nawet jeśli będę tam sam. Ale jest to medytacja, którą jak do tej pory robiłem z innymi osobami, to za każdym razem wywoływało mega, mega energię. Więc im więcej osób będzie, tym więcej będzie energii, ale wystarczy, że będziesz ty. Dlatego jeśli chcesz zacząć ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty drugi z nową energią, ze świadomością tego, że zmiany nadchodzą i twoja transformacja jest w tych wszystkich zmianach najważniejsza, zapraszam cię na te spotkanie.
Gdy otrzymam link do tego, do tego spotkania, będzie tutaj pod, pod tym filmem. W związku z tym, że sam jestem zaproszony, jeszcze nie mam do tego linku. Gdy tylko go otrzymam, a mam nadzieję, że go dostanę dużo, dużo wcześniej, w tym momencie dam go tutaj pod tym filmem. Więc jeśli z tego filmu korzystasz w tej chwili i jesteś tym zainteresowany, zainteresowana, po prostu za jakiś czas, nie wiem, koło południa, sprawdź, czy jest tutaj link i zapraszam Cię na te spotkanie, zapraszam Cię na tą medytację i do poznania nowej grupy, nowych, nowych ludzi, nowej energii i Twojego nowego początku być może, a być może rozwinięcia czegoś, co cały czas miałeś w głowie, miałeś w głowie, w sercu, w duszy i czułeś, czułaś, że coś nadchodzi. Być może to jest Twój nowy początek Twojej transformacji. Do zobaczenia.